Utrata kontroli nad zachowaniem seksualnym, nad podejmowaniem różnych form aktywności seksualnej może przyczyniać się do istotnych problemów w codziennej aktywności, w funkcjonowaniu w sferze zawodowej, osobistej. W naszych dotychczasowych badaniach udało nam się zidentyfikować mózgowe mechanizmy, które odpowiadają za występowanie takich nadmiernych nałogowych zachowań seksualnych i w oparciu o tą wiedzę opracowaliśmy terapię z zastosowaniem leków, które poprawiają kontrolę nad zachowaniami seksualnymi. Proponujemy udział w badaniu mężczyznom, którzy ukończyli 18 rok życia i odczuwają trudności w kontrolowaniu zachowań seksualnych takich jak oglądanie pornografii, przymus masturbowania się czy podejmowanie impulsywne, przygodnych, płatnych kontaktów seksualnych. Zapewniamy uczestnikom badania bezpłatne 5-miesięczne leczenie oparte na farmakoterapii pod opieką doświadczonych specjalistów, połączone z badaniami z użyciem czynnościowego rezonansu magnetycznego. Wszystkie badania odbywają się na terenie Warszawy. Dane osób biorących udział w badaniu są traktowane jako poufne. Żeby wziąć udział w badaniu, należy wypełnić ankietę rekrutacyjną, która jest dostępna pod adresem rekrutacja.hiperseksualność.pl. Ewentualne dalsze informacje na temat badania można uzyskać na stronie www.hiperseksualność.pl. Można też zadać pytanie, wysyłając je na adres terapia@hiperseksualność.pl.